Dzień dobry wszystkim w drugą niedzielę Adwentu. Serdecznie zapraszam na drugą serię adwentowych ćwiczeń. Zachęcam Was do tego, żebyście wzięli sobie maleńką karteczkę i z jednej strony napisali: Boże, dziękuję Ci za ten dzień. I tę karteczkę połóżcie sobie przy łóżku. Codziennie rano, kiedy będziecie wstawać, pierwsze co róbcie, chwytajcie za tę karteczkę i po prostu to przeczytajcie. Spróbujcie przygotować się do tego dnia jak do kolejnej szansy na coś dobrego. Potem dzień mija bardzo szybko. Mamy dużo zajęć i wieczór nadchodzi szybciej, niż nam się wydaje. Z drugiej strony tej karteczki napiszcie sobie: Boże, dziękuję Ci za... I codziennie wieczorem spróbujcie podziękować za jedną prostą rzecz, która wydarzyła się tego dnia. Niech Wam ten tydzień i to ćwiczenie adwentowe pomoże obudzić w sobie wdzięczność. I niech z tej wdzięczności płynie dla Was nadzieja, radość i pozytywne nastawienie, bo chyba o to chodzi w adwencie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jak najszybciej.
Przed nami drugi tydzień Adwentu. Profesor Herman zadbał już o to, abyście byli piękni pod względem fizycznym. My chcielibyśmy, żeby w tym drugim tygodniu, żebyście zadbali o swoje piękno wewnętrzne i duchowe. Adwent to czas oczekiwania na Boga, który pojawił się na świecie jako człowiek. I chcielibyśmy bardzo, żeby w tych czasach pandemii, szklanych ekranów, ciągle wysyłanych maili, bezdusznych informacji, żebyście poszuka-, poszukali w sobie pewien pierwiastek człowieczy. Bardzo zależałoby nam na tym, abyście zadzwonili być może do dziadków, którzy gdzieś tam się izolują, nie chcą wyjść, nie mają z kim porozmawiać, abyście może przypomnieli sobie o zapomnianym przyjacielu, do którego nie odezwaliście się od dłuższego czasu i w ten sposób odnaleźli trochę w sobie człowieka. Wszystkiego najlepszego na zbliżające się święta.